Cześć, Tarotka z tej strony. Witam wszystkich serdecznie na moim kanale, a zwłaszcza witam serdecznie koziorożców zodiakalnych, ponieważ jest to czytanie dla Was na marzec dwa tysiące dwudziesty rok. I zobaczymy, cóż tu karty prognozują w marcu dla koziorożców. Zobaczymy, jakież tu koziorożce moje karty przyciągnęły. Koziorożce, koziorożce na marzec. Pokażcie karty. Cóż tu, nie chcą się karty tasować. Ja nie wiem dlaczego, ale w tym miesiącu przy wielu znakach karty nie chcą mi się tasować. Ale koziorożce. Pokażcie karty, cóż tu dla koziorożców w miesiącu marcu. Koziorożce na marzec. Koziorożce na marzec. No i mamy czarusia. Proszę bardzo. Mamy maga. Uuu. Ho. Ja powiem tak, moje drogie koziorożce, te koziorożce, które gdzieś tam utkwiły w jakimś, nie wiem, związku, w jakimś związku zmysłowym albo, znaczy w jakimś związku, gdzie czujecie się zdominowani, tak? Albo w jakiejś relacji, gdzie czujecie się zdominowani, czy gdzieś w jakiejś pracy, gdzie czu-, utknęliście w czymś, gdzie czujecie się zdominowani. To może być cokolwiek, relacja, praca, nie wiem, rodzina, jakaś sytuacja, ale to też mogą być wasze jakieś osobiste zmysła, tak, jakaś, nie wiem, w sieci zmysłów własnych jesteście, tak, coś takiego. To jakby w tym miesiącu, w marcu możecie znaleźć no, sposobność na to, żeby po prostu z tego wyjść, tak? Czyli takie czary mary, że dacie radę pozbyć się jakichś wszelkich jakichś takich ograniczeń własnych, a także narzuconych gdzieś tam z zewnątrz. Tak to y, może być. No. I bardzo fajnie. I też mi przyszło do głowy, nie wiem, że, uwa- że niektóre koziorożce mogą przez internet poznać kogoś spod znaku bliźniąt, albo kogoś po prostu jakiegoś uwodziciela, czarusia i wtedy bardzo uwaga, tak? No bo to może być po prostu taki czaruś, no. Okej, ale zobaczmy, moje drogie koziorożce, co to będzie dla Was za wyzwanie w marcu. A wyzwaniem będzie praca. Będzie praca, dodatkowa praca albo w ogóle praca. Może być też wyzwaniem, słuchajcie, dla Was jakieś, nie wiem, dokształcanie się, jakieś dodatkowe kursy, rozwijanie swoich umiejętności albo prezentowanie, albo prezentowanie gdzieś swoich umiejętności na szerszym forum, popisywanie się wręcz jakimiś swoimi umiejętnościami, tak? No takie mogą być dla Was rozkminki. Też jakieś, nie wiem, drobne remonty w domu, możecie takie rzeczy robić. Albo planować, robić, wcielać w życie, tak? To, to też takie, takie rzeczy mogą tutaj dla Was być. Słuchajcie, natomiast dla tych, którzy się, nie wiem, uwikłają w jakiś, jakąś znajomość internetową, no może być to po prostu wyzwaniem dla Was relacja taka trójkątowa, więc to też miejcie sobie to na uwadze. A co Wam będzie, moje drogie koziorożce, pomagać w marcu? No, Wasza energia będzie Wam pomagać. Jeśli praca, ktoś tu chce pracy, tak, czy dodatkowej, czy, czy w ogóle pracy, czy no, jakiejkolwiek stabilizacji, cokolwiek byśmy tu mieli na myśli. Oprócz tego gościa, jeśli dla tych koziorożców, którzy poznają kogoś przez internet, tak, no to uwaga, bo może być po prostu relacja trójkątowa jakaś tam i, i gościu naciągacz, natomiast no, nie zmienia to faktu, że nawet w takim wypadku no, Wam pomaga Wasza energia, czyli trzymanie się blisko ziemi, ocenianie rzeczy w sposób taki dosyć praktyczny, tak? Kierowanie się praktycyzmem, pragmatyzmem i tak dalej. Jakby to będzie Wam pomagać. Natomiast dla tych, co, co szukają pracy, bądź dodatkowej pracy, bądź projektów, szkoleń, no jakby też Wam będzie pomagać co? No Wasza wrodzona pracowitość, tak? Systematyczność, pracowitość, dążenie do celów, umiejętność wyobrażenia sobie dalszych jakby sukcesów, profitów, tak? Nie banie się poczekania na te profity, ale też nie banie się ciężkiej pracy i odpowiedzialności, tak? Też ja bym powiedziała, że świadomość tego, że nikt nie zrobi rzeczy tak dobrze jak Wy. No, taki jest rycerz monet i, i taka jest też Wasza energia, koziorożce. Pracowitość, więc Wasza energia będzie Wam, bycie w Waszej energii, tak, będzie Wam bardzo w marcu pomocne. No niektóre koziorożce mogły wcześniej odbyć jakąś podróż albo po prostu uciąć sobie jakiś romansik, bym powiedziała. No i jakby to odchodzi do przeszłości, więc jakaś tutaj podróż, jakiś romansik albo po prostu jakieś, bym powiedziała, kreatywne zwycięstwo. Czy niektóre koziorożce mogły też świętować sukcesy młodego człowieka. Też takie, takie rzeczy u niektórych koziorożców mogłyby się, mogłyby się objawiać, ale jakby to odchodzi do przeszłości, nie ma co się nad tym rozgadywać. I co za chwileczkę, co tak mniej więcej w połowie miesiąca dla koziorożca? No idzie stabilizacja. Słuchajcie, no No i bardzo dobrze, tak? Idzie kasa. Idzie kasa, idzie stabilizacja. Czyli no cały czas jakby konsekwentnie karty pokazują e, Waszą energię, czy, tak, ale generalnie co do Was idzie? No jeśli nowa praca, albo nowy projekt, albo praca dodatkowa, e, wiecie, że trzeba pracować, nie boicie się tej pracy, tak, i konsekwentnie, systematycznie zmierzacie do celu, co do Was przychodzi, no profity, efekty tego, czyli to wszystko, co przed chwilą e, mówiłam, tak, czyli to, co do Was przychodzi, no materia. Materia po prostu, dostatek finansowy, wynagrodzenia jakieś, profity, dla niektórych mogą przychodzić, nie wiem, spadki jakieś, darowizny, ale też jakieś płatności, duże płatności za coś, tak, za, za, za coś kosztownego. Dla tych, co jakieś remonty tu będą robili, no to tu, tu się krzątali, tak, no to będzie kosztować. Ok, a zobaczmy w takim razie, jak wy sobie, koziorożce, radzicie. No, a radzicie sobie szybko, hej i do przodu. I w takiej energii troszeczkę, ja bym powiedziała, ognistej jesteście, czyli szybko załatwiacie sprawy, tak? Tu to, co Wam pomaga, systematyczność, pilność, dokładność, pracowitość i nie bania się na poczekanie na dalszy efekt. Natomiast Wy za-, załatwiacie sprawy, no bardzo szybko, kreatywnie, hej do przodu, tak? Jesteście w kontakcie, nie wiem, z całym światem. Wymiana informacji, szybko się dzieje, coś organizujecie. Być może też zakochujecie się gdzieś, tak? A też może przy tej karcie być to po prostu jakiś, nie wiem, nowy romans, który zechcecie nawiązać, zwłaszcza widząc tego magika, tak? I to być może nawet przez internet. Jakby druga karta to potwierdza. Ale też karta może świadczyć o tym, że macie ochotę gdzieś wyjechać po prostu. A co z otoczenia dla koziorożców? A dla koziorożców z otoczenia koziorożec. No i co wy na to? <laughs> Słuchajcie, z otoczenia dla Was. Ja powiem tak, przy dziesiątce monet, no może być to, słuchajcie, naprawdę dobre pieniądze, tak? Jakby tutaj jest kontynuacja, konsekwentna kontynuacja tych kart. Przy dziesiątce monet może być naprawdę jakiś w marcu dla Was super świetny zysk. To mogą być jakieś bardzo udane interesy, zyskowne transakcje. Ale też powiem, że jak załatwiacie sprawy, tu przy paziu buław w karcie iście romansowej macie ósemeczkę buław, czyli jak wy załatwiacie sprawy, no szybko, kreatywnie, tak, może być to szybko, szybkie zakochanie się, szybkie takie nawiązanie znajomości, romansowanie i co do Was idzie? No diabełek do Was idzie, tak? Czyli po prostu jakby karta może sygnalizować, dla, że dla jakiejś części koziorożców po prostu idzie jakiś ognisty romans. Co jeszcze ta karta może sygnalizować? Otóż karta diabeł może nam powiedzieć o tym, że ktoś z przeszłości do Ciebie chce wracać. Albo osoba z przeszłości, albo po prostu jakaś sytuacja, która już wcześniej w przeszłości miała swoje miejsce i ona jakby powraca. I teraz tak, jeżeli tu ta szóstka buław mówi O tym dla niektórych koziorożców, bo przypominam, to jest horoskop ogólny, więc ja jakby mówię o różnych aspektach, tak? Czasami się niektórzy z Was denerwują, ale no mówię o różnych aspektach, żeby dla każdego coś było. Bo to nie jest czytanie prywatne, żebym się skupiła na jednej sprawie, tak? O którą osoba pyta. Natomiast jeżeli tu mamy z otoczenia diabełka, tak? I powiedzmy nie jest to jakiś koziorożec, tak? Kolega koziorożec czy koleżanka pani koziorożec, to i też dla jednych, tak jak mówię, no to mogą być naprawdę intratne zyski, kupa kasy w ogóle, nie wiem, wygrane gdzieś tam na loterii, tak, albo pieniądze, po prostu, nie wiem, spadek jakiś nieoczekiwany, ogromny, no jakiś naprawdę duża kasa, tak, super, no to po prostu też ta karta powie dla niektórych, że oto wraca do Ciebie albo osoba z przeszłości, albo jakaś sytuacja z przeszłości, albo, albo go, gorący, ognisty romans, na który Ty jesteś tutaj jak najbardziej gotowy, tak? Natomiast, no, może powiedzieć, że właśnie ktoś, coś, ktoś lub coś z przeszłości do nas wraca. I teraz tak, jeżeli do przeszłości odchodzi nam szósteczka buław, karta może nam świadczyć również o jakimś zakochaniu, o jakimś podrywie, o jakiejś takiej relacji, no, no bardzo fajnej, ognistej relacji, zwłaszcza przy tym paziu na buław i jakby te rzeczy odchodzą nam do przeszłości. Natomiast karta diabełka może nam powiedzieć, że w marcu otóż te rzeczy znowu wracają nam na forum, tak? Czyli jakby niby coś tam, jakaś znajomość, niby jakaś relacja, niby jakiś romansik odchodzi do przeszłości, a tu bach, dla niektórych koziorożców po prostu w marcu od nowa et cetera wraca, tak? I co koziorożec na to? Koziorożec jest zachwycony. Koziorożec działa szybko, koziorożec wie, co ma z tym wszystkim zrobić, wie, gdzie tego diabełka zaprowadzić i na czym go położyć, tak? I tak dalej, i tak dalej. Jak mu tam naszeptać do łóżka? Otóż koziorożec wie. Co nie zmienia faktu, że naprawdę dla większości z Was idzie naprawdę bardzo dobra kasa, tak? A też i no, fajne pieniądze, niespodziewane wręcz bym powiedziała. Okej, wasze nadzieje bądź obawy, moje drogie koziorożce. Wasze nadzieje. Hmm, no, jeżeli mówimy o romansie, no to po, po pierwsze możecie mieć, panowie koziorożcy zwłaszcza, możecie mieć nadzieję na mm, jakąś osobę, tak? Kochankę w ukryciu. Natomiast możecie mieć też nadzieję na to, że coś się nie wyda, że coś zostanie w ukryciu, tak? Natomiast jeszcze, na co możecie mieć, moje drogie koziorożce? Otóż jeżeli w przeszłości była jakaś osoba do romansu i romans dla niektórych koziorożców Teraz się zwracam. I romans udał się, powiedzmy, tak sobie, tak? Bo to jest też karta znaku ognistego. To może być strzelec, lew, baran, który też jakby odchodzi nam do przeszłości, łącznie z tą szósteczką buław. Ale no, na, najbardziej strzelec, ale no tak jak mówię, generalnie znak ognisty. Więc jeżeli rozpatrujemy tą kartę jako osobę przy tej szósteczce buław i powiedzmy, to odchodzi nam do przeszłości, karteczka diabeł nam powie o to, że oto z przeszłości coś znowu wraca, a no już tam koziorożec wie dokładnie, co ma z tym zrobić, tak? Zadziałał szybko. No to też taki koziorożec właśnie, który miał do czynienia z znakiem ognistym i to gdzieś tam sobie poszło, a nie do końca było, no, było takim powiedzmy purysowym zwycięstwem, nie do końca udał się podryw, czy no nie wiem, jakaś relacja nie rozwinęła się tak, jakbyśmy, jak koziorożec by chciał, tak? I coś zostało w powijakach niedopowiedziane, nieskonsumowane, no w jakiś sposób nierozwinięte. No to co koziorożec by chciał, żeby to, co zostało niedopowiedziane, nierozwinięte, nie do końca ujawnione, nie do końca odkryte, żeby to znowu po prostu sobie tutaj wróciło, zwłaszcza że są szanse na to, że wraca, tak? No to chcemy to z powrotem i koziorożec bardzo tutaj chce, bardzo jest chętny. Natomiast co ja bym jeszcze mogła powiedzieć? W kwestii, jeśli mamy tutaj na myśli pieniądze, tak? Pieniądze, pracę, ponieważ mamy tu trzy monety, dziesięć monet, rycerza monet, rycerza monet, no i tego nieszczęsnego diabełeczka, który no, w pozytywnym sensie naprawdę nam bardzo fajnie robi, no to ta kapłanka nam może powiedzieć, jakie masz nadzieje, drogi koziorożcu. No być może masz nadzieję po prostu, jeśli mówimy na, o pracę, to masz nadzieję na awans, tak? Możesz też mieć nadzieję po prostu na y, jakieś zdane, nie wiem, y, udane rozmowy kwalifikacyjne, przejście jakichś testów, przejście jakichś, no nie wiem, wyższego szczebla, tak? Udana rozmowa, tak? Bardzo udana rozmowa z jakąś osobą na stanowisku, osobą, od której Ty zależysz. To też takie moją, mogą być rozkminy. Natomiast jeżeli mówimy tu o spadku, który nam się po prostu trafił, no to nie wiem, po jakiejś starszej osobie, babci powiedzmy, czy no generalnie po jakiejś starszej osobie, no to mamy nadzieję, że ten spadek dostaniemy, tak? I że dostaniemy go w większej części. Natomiast same te dwie karty, kapłanka z diabłem, no powiedzą nam o takiej, ja bym powiedziała, total, totalnej manipulacji, którą może zapowiadać nam również ten mag. Więc niektóre koziorożce proszę uważać, no właśnie, żebyście nie padły ofiarą jakiejś manipulacji, zwłaszcza jeżeli poznajecie kogoś przez internet, tak? Żeby nie do takich sytuacji nie doszło. Ok, a o czym wy wiecie bądź się dowiecie?
No królowa monet. Słuchajcie, no niektóre naprawdę mogą wiedzieć, wiedzieć albo się dowiedzieć właśnie o spadku, po prostu, tak? Ale też niektóre koziorożce mogą wiedzieć lub się dowiedzieć o tym, że idzie do nich no, dobra praca, albo dobra kasa, albo jest ktoś, kto po prostu, nie wiem, będzie udzieli Wam protekcji, tak? Protekcji, wsparcia, poparcia, jakiejś pomocy. No takie, takie rzeczy możecie po prostu wiedzieć albo się dowiedzieć, tak? I jak to się wszystko może skończyć? No, może się skończyć stabilizacją <laughs> materialną, powiedziałam. E, aczkolwiek Wam będzie mało, tak? Mimo wszystko będziecie mieli jakiś tam, mimo dobrej kasy, naprawdę dobrej kasy, bardzo dobrej kasy, no, mimo wszystko możecie mieć jakieś obiekcje i dylematy. Hmm. A przez chwilę przyszła mi jakaś myśl, ale jej nie powiem, dlatego że tu są bardzo dobre karty, więc już nie będę tego tu komentować, bo tu, bo tu jest bardzo ładnie, no zresztą tutaj też, więc jak to się wszystko, do czego to wszystko zmierza? Jeśli mówimy o pieniądzach, o pracy, no do ogromnej stabilizacji, tak? Aczkolwiek do, da, Wam dalej będzie mało, tak? Będzie dalej chęć zatrzymania, przytrzymania tego wszystkiego przy sobie, jakoś tam zaskruczowania, nie wydawania, mimo że, że ta stabilizacja, no chcąc, nie chcąc, po prostu do Was idzie. Nie wiem, dlaczego mam takie wrażenie, że niektóre z Was będą chciały zainwestować, moje drogie koziorożce, jakieś tu inwestycje poczynić, ale to tak mi zupełnie od czapy przyszło do głowy, więc tak to może dla Was być. Natomiast jeżeli mówimy o romansie, to może się to skończyć tym, że koziorożce po prostu będą, jedne koziorożce się zamkną. Ja myślę, że tu bardziej panie mogą się, no właśnie, skupić bardziej na materii jednak i jakby zamknąć swoje się i po prostu schować się do środka, do wnętrza, do wnętrza siebie, mimo że ktoś tam z przeszłości chciałby do Was wrócić albo zupełnie ktoś nowy. Natomiast panowie, mam wrażenie, że panowie tutaj bardziej jakby, panie mimo zakochania, tak, mogą chcieć się schować do wewnątrz i, i tyle ją widzieli. Natomiast panowie, panowie z drugiej strony, panowie po prostu mogą zapałać chęcią, taką zazdrością jakąś i taką chęcią przytrzymania, złapania tej kapłanki, tej, te, tego czegoś, co ucieka im, tak? Co, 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 co bardzo by chcieli, a co ucieka. Więc tak, takie klimaty po prostu odczuwam. Aczkolwiek Wy macie maga, więc no z jednej strony przy tym diabełku uwaga, tak? I przy tej kapłance uwaga na to, żebyście nie padli ofiarą jakiejś manipulacji, niekoniecznie romansowej, aczkolwiek no, jeśli poznajecie kogoś przez internet, to naprawdę uwaga w kwestii romansowej. Natomiast no...
Przy kwestiach, przy kwestiach ewentualnie jakichś spadkowych też bym Wam to doradzała. W pracy raczej nie, raczej to, co sobie sami wypracujecie, po prostu otrzymujecie, tak? Natomiast jeśli dla niektórych kwestie spadkowe wchodzą, no to też uwaga właśnie pilnować swoich spraw, tak, żeby, żeby wszystko było dla Was tyle, ile się należy. Ok, słuchajcie. Zobaczmy, cóż tu Wszechświat chciałby koziorożce Wam powiedzieć. Cóż tu Wszechświat chciałby na marzec powiedzieć dla koziorożców? Przyjemność. No z tym diabłem to przyjemność chyba nie trudna, nie? <laughs> Przyjemność. Zrób coś tylko dla zabawy. Przyjemność to jeden z życiodajnych składników. Tak więc koziorożcu, no masz tu pracę, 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 kasę, kasę, tak, tajemnicę, nieodkrywanie się albo kogoś tajemniczego, kogo chcesz po prostu za wszelką cenę uwieść, zwłaszcza jeżeli to jest ktoś z przeszłości i jesteś potwornie zazdrosny i chcesz to zagarnąć, tak? No myślmy jednak też troszeczkę o tej przyjemności, no choćby z tą kapłanką, panowie. E, Okej, a zobaczymy, jakaż to by była przestroga dla koziorożców na miesiąc marzec. Przestroga, przestroga, jakaś ostrzeżenie na miesiąc marzec dla koziorożców. No nie wiem, znowu mi się tutaj ta karta pojawia, po raz chyba trzeci w tym miesiącu dla znaków. No nie zamieniaj serca swego w głaz, tak? Zwłaszcza panie, panie koziorożce. Nie zamykajcie się przed uczuciem, nie zamykajcie się przed romansem, nie wycofujcie się, niech, niech, niech ta praktyczna strona życia nie bierze góry, nie, nie bierze góry nad, no właśnie nad przyjemnością, tak? Więc nie zamykaj swojego serca. Dla panów ja bym powiedziała, że nie bój się, że czyjeś serce jest przed tobą zamknięte. Tak bym powiedziała. Nie bądź taki zazdrosny, nie, nie łap na siłę, tak? Nie tak kurczowo, jakoś inaczej. Nie bój się, że ktoś zamknie przed sobą serce. Tak czuję, że dla panów właśnie w drugą stronę. A zobaczymy w takim razie, jakaż tu by była rada. Jakaż tu by była rada? Czym tu się koziorożce kierować w marcu? Czym koziorożce powinni się w marcu kierować? No i znowu przyjemnością. Widzicie? Dziewięć kielichów. Czym się kierować? Przyjemnością. Zrób sobie przyjemność. Nakarm swoje zmysły. Diabełek to mówi. Gdzie mam tą karteczkę? Ta karteczka od Wszechświata, przyjemność też tak mówi. Nie zamykaj swojego serca, tak? Niech ta materia nie będzie taka pierwszoplanowa, więc no, zrób sobie przyjemność po prostu. Ciesz się życiem.
<laughs> Koziorożcu. I to tyle, jeśli chodzi o marzec. Dajcie lajka, jeśli się podobało. Pamiętajcie o subiku, pamiętajcie o dzwoneczku. Jeżeli chcecie otrzymywać powiadomienia o moich kolejnych filmach, napiszcie coś w komentarzu, jak karty do Was rozmawiają. Jeśli ktoś chciałby czytanie prywatne, zapraszam serdecznie. A na dzisiaj to wszystko. Do następnego. Cześć, Tarotka.